Ahoj, dobry dzień. <laughs> Dzień dobry, cześć i czołem, kochani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko. W niedzielę. Wspaniały dzionek. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Ja mam się tak średnio, ale idę niebawem na Eucharystię, także jest moc. Nie mogę się doczekać, kiedy przyjmę Jezusa w Komunii Świętej. Wiem, że mam Go w sercu, ale to jest taka świadomość, taka tęsknota. Pan Bóg takie serce tak wkłada taką tęsknotę za Nim, także to jest piękne. Ale kochani, cóż, chciałbym z wami dzisiaj podzielić się taką refleksją odnośnie kilku słów tam z Bożego Słowa, z Ewangelii. Jakoś tak mi bardzo się dotknęło to i tak zacząłem to rozkminiać, myślę sobie, nie? Pamiętacie tą scenę, gdzie matka synów Zebedeusza, to był Zebedeusz, nie? Pamiętacie na początku chyba w Ewangelii Mateusza bodajże, jak Pan Jezus powołał synów Zebedeusza, nie? Jana i Jakuba. Oni zostawili ojca, łódź, sieci i poszli za Jezusem, nie? To była petarda dopiero. To dopiero musiał być gość, nie? Ten Jezus. <laughs> Jakie musiał mieć spojrzenie, jaka musiała być tonacja głosu, jakie musiało być to przekonywujące, nie? Że pójdźcie za mną, nie? Oni zostawili wszystko, rozumiecie to? To jest niesamowite. I kochani, cóż, jest taka akcja, jest taka scena z Ewangelii właśnie, gdzie matka synów Zebedeusza przychodzi do Jezusa i mówi tak. Panie, spraw, żeby moi synowie siedzieli jeden po prawej stronie, a drugi po lewej stronie w Twoim królestwie. A Jezus mówi do nich tak, do niej, że nie wiecie, o co prosicie, bo bodajże jeszcze w drugiej Ewangelii, chyba Markowej albo Łukaszowej, już nie pamiętam, któryś z ewangelistów na pewno opisuje tę scenę, że oni później sami przychodzą do Jezusa już, Jakub z Janem, bo to bracia byli. I też mówi, nie? Panie, spraw, żebyśmy siedzieli po prawej stronie, po lewej w Twoim królestwie. A Jezus mówi, nie wiecie, o co prosicie. I tak sobie rozkminiłem dzisiaj, nie? No jak to nie wie? No jak to oni mogli nie wiedzieć, o co proszą? Jezus później do nich mówi tak. Czy możecie pić kielich, który ja mam wypić? Coś takiego, nie? Że oni mówią, tak, możemy wypić ten kielich, nie? Jezus mówi, będziecie pić ten kielich, ale jakby nie ode mnie zależy, komu dać miejsce po prawej, po lewej stronie, tylko że Ojcu. Że Ojciec decyduje o tym, nie? W niebie. I zobaczcie, kochani, że <laughs> oni nie wiedzieli tak naprawdę, o co proszą. Ostro, co? I tak sobie rozkminiłem sobie, myślę, Boże jedyny, no. To takie jakieś pragnienie w sercu mieli, takie może niezgodne z pragnieniami Jezusa. Jezus nie chciał od nich tego, a później dalej chyba jest w Ewangelii powiedziane, że Że, a później, a jeszcze w Ewangelii, pamiętacie, jak inni apostołowie się oburzyli, nie? Oburzyli się na nich, zobaczcie, nie? Że o co wy tam tego, chcecie być pierwsi gdzieś tam czy coś, nie? I patrzcie, a później Jezus uczy nas, że jakby kto z was chce być pierwszy, niech będzie jakby ostatnim, niech będzie sługą wszystkich. A to jest tak trudne, kochani, to jest tak trudne dla psychiki, dla jakiejś takiej, dla naszego ego, które gdzieś chce, wiecie o co chodzi, nie? Żeby być docenianym, chce być jakimś kochanym, poklepywanym po plecach. Tak, to jest ego, to jest po prostu ego, trzeba z tym walczyć, to jest takie nasze ja, takie paskudne nasze ja, kochani, które gdzieś tam chce kochani, gdzieś wziąć górę chce, no zobaczcie, no, ja chcę być po prawej stronie w twoim królestwie, Panie Jezu, a ja chcę być po lewej, nie? I to się kojarzy z jakimiś takimi, z jakąś władzą, co nie? Z jakąś władzą. I zobaczcie, i to jest taka wielka pokusa, moim zdaniem, odnośnie tego, bo wiadomo, nie, że chcemy, żeby nasze, jakby, chcemy gdzieś zabłysnąć, chcemy, żeby to nas słuchano, chcemy, żeby gdzieś tam pamiętano o nas. Wiadomo, to są takie instynkty trochę takie, mi się wydaje, że takie, nie wiem, czy ale chyba się mogę odważyć na to taką, nie, to chyba nie będzie pokusa, że to tak gdzieś wynika z jakiejś takiej z próżności może, gdzieś korzeniem tego jakaś jest pycha, i to, kochani, naprawdę trzeba z tym walczyć. Ja to naprawdę zobaczyłem to, nie? I sobie myślę, Boże Święty, nie? Mówię, Panie, spraw i kochany Zbawicielu, abym był takim właśnie ostatnim, takim celnikiem, który bije się w pierś, żeby tylko po prostu, żeby być takim szczerym do bólu, ale takim pamiętać o tym, że jestem grzesznym człowiekiem, że ja nie chcę, że ja nigdy nie będę jakiś taki super doskonały, że ja zawsze będę tą gliną w rękach garncarza, nie będę wyżej niż garncarz, nie będę wyżej. Zresztą Jezus mówi, zobaczcie, nie, że nie wiecie, o co prosicie, będziecie pić kielich. Prawdopodobnie chyba Jakub został ścięty chyba, nie? Czyli Jezus przepowiedział to, że nie, że będziecie pić kielich mój, czyli tu jest jakby moim zdaniem, że
Coś jedzie ktoś myślałem, nie.
będziecie ten pić kielich mój, czyli ten kielich takiego cierpienia, goryczy, no i w końcowym efekcie jakiejś śmierci, nie? Czyli oni nie zdawali może sobie z tego sprawy tak naprawdę, że jakieś takie, jeśli ktoś chce być pierwszy, to się wiąże z jakimś krzyżem, z jakimś cierpieniem. Oni pomijali to i myśleli, że będzie wow, że będzie super, że będzie moc, że będziemy, kurde, codziennie, codziennie będzie super, że będzie wow, z Bogiem takie życie, nie? I kochani, powiem wam szczerze, że na dniach, może tu spróbuję tutaj jeszcze, ciemno trochę, i spróbuję, kochani, na dniach, może to nagram, może to będzie długie, Gdyż ostatnimi czasy bardzo dotknął mnie, mojego serca, list do miłośników krzyża świętego Ludwika de Montfort. Petarda. Właśnie mam w plecaku książkę i tak z tą myślą idę właśnie, żeby to nagrać. Bo to będzie pewnie na dwie części, bo to z 3 godziny będę musiał to nagrywać, bo to jest chyba z 50 parę kartek. I chciałbym to wam przeczytać, ten list do miłośników krzyża. Kochani, naprawdę rozpłakałem się, czytając to kilka razy. To jest tak napełniony ten list Duchem Świętym, Bogiem, że przychodzi ludzkie pojęcie, kochani. Tak pięknie opisuje święty Ludwik de Montfort. Pisze do ludzi, żeby nie bali się krzyża, że chrześcijanie muszą rozkochać się w krzyżu, w jakimś takim... No czy ja nie będę tego... No, zobaczycie zresztą, kochani, ale odbijam od tematu. I zobaczcie, że czasami my nie zdajemy sobie sprawy, o co prosimy Jezusa. Zobaczcie, wszyscy gdzieś tam chcemy, wiadomo, że każdy jakiś tam muzyk chce być najlepszy, chce, żeby jego hity były najlepsze, wiecie, o co chodzi, nie? Jakiś tam, nie wiem, ktoś, kto maluje, chce, żeby te obrazy były najpiękniejsze, najlepsze. I że taki, że gdzieś ciągle gdzieś chcemy być gdzieś pierwsi, wszędzie pierwsi, rywalizujemy gdzieś ze sobą. Gdzieś walka o te stołki ciągle jest, zobaczcie, nie? A Jezus mówi, że nie wiecie, o co prosicie, nie? Że kto z was chce być pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Co to znaczy, kochani? Sługą wszystkich. I to jest takie bum, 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 bum w nasze ego, że to przychodzi ludzkie pojęcie, kochani. I tu się sprawdza tak naprawdę, czy jesteśmy pokorni. Bo jeżeli jesteśmy pokorni, no to wiadomo, że staramy się przynajmniej, kochani, to wypełniać. Nie potrzebujemy żadnych jakichś takich zapewnień od ludzi. Jakichś pochwał, nie potrzebujemy tego, bo jeżeli w serduchu mamy pewność, że jesteś, kochana siostro, kochany bracie, dzieckiem Boga, to już jesteś najszczęśliwszym człowiekiem. Tylko musisz uwierzyć serduchem, nie rozumem. No rozumem może też, ale od rozumu do serca długa droga, niby to pół metra, nie, ale długa droga. Dlatego serduchem, jeśli uwierzysz w to, że jesteś umiłowanym dzieckiem Boga, Ojca Wszechmogącego, to nic ci nie zaszkodzi, ani pochwały, ani krytyka, nic, bo będziesz umocniony Jego miłością. I kochani, trzeba nam być takimi wolnymi. Co to znaczy? Wolny i pełen miłości. Zobaczcie, że co to znaczy być wolnym? Bo jeżeli my będziemy przywiązywali się, kochani, załóżmy, do ludzkich opinii, że jeżeli będziemy coś działali ze względu na to, żeby tylko nas chwalili, to będzie to totalna porażka. To będzie totalna porażka. Bo będziemy zrozpaczeni, zniesmaczeni, ale jeżeli będziemy robili coś ze względu na Jezusa, Aby przyprowadzić do Jezusa ludzi i oddawać Mu chwałę, być sługami Jego, pokornymi, to wtedy będzie moc, kochani. Nie będziemy musieli, będziemy czerpali z samego źródła soki. Nie będziemy uzależnieni od opinii innych ludzi, bo niektórzy ludzie jakby opinia innych ludzi dowartościowuje ich albo coś tam pomaga w czymś. Ale to jest błędne, kochani, bo ludzie, my jesteśmy jako ludzie zawodni. I mówię ci, ja, kochani, z doświadczenia mogę powiedzieć wam, że przez te wszystkie lata gdzieś takiego obserwowania, słuchania, spotykania się z tymi ludźmi, to na przykład pan X, pani Y, spotykam się z nią, nie? Tu w Medjugorje w Polsce załóżmy, nie? I ta pani, wiesz, określa się na Facebooku, tam na jakichś portalach różnych, że jest chrześcijanka, że jest chrześcijaninem, że jest katolikiem, że jest super, że wszystko elegancko, że ona tak kocha Boga, tak kocha człowieka, wie. Ale jeżeli ja się z nią spotykam i ona jedzie na kogoś, na jakiegoś pana Y, pana X, tam, kto w Polsce jest, mówi mi, że tam, no taki, ten tak, ten tak, nie, tamten źle tak postępuje, tamten tak postępuje, a tak nie powinien, a tamten powinien. Tak trochę taka pokusa stawiać się w roli Boga, takiego oskarżać kogoś. A przecież to diabeł jest oskarżycielem braci, Słowo Boże nam mówi. Dlatego trzeba bardzo uważać. Czemu? To jest takie widzenie z źdźbełka, chodzenie tylko i patrzenie, gdzie źdźbełko jest jakieś wokół, a belki nie dostrzegamy w swoim oku. Nie wiecie, o co prosicie, mówi Jezus. Służcie z miłością do Jezusa. I to jest właśnie, i później przyjeżdża pan X, pan Y jakiś tam, nie? I też, i na tego, na tamto jedzie. To jest po prostu, dla mnie to jest absurd. To jest dla mnie absurd, to jest dla mnie takie karygodne, że przychodzi ludzkie pojęcie. Pisanie na Facebooku, informowanie tam la, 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 że super, że to pięknie, że ja tak jestem rozmiłowany w Bogu, taka jestem rozmiłowana. Ale gdy się spotykam z taką osobą i ona oczernia kogoś innego, że, znaczy oczernia w sensie takim, że stawia siebie w roli Boga, że ona wie najlepiej jak tamtemu, jak co ten robi, co tamten. Skąd ty, człowieku, możesz wiedzieć? To Bóg zna serce. Nasze sądy są zawsze inne niż Boga. Bóg patrzy na serce, nie na zewnętrzne jakieś te. Także zobaczcie, nie wiecie, o co prosicie. Mówi do tego, do Jana i do Jakuba. Ostro. Oni chcieli być, wiesz, pierwsi w królestwie, po prawej stronie, po lewej, nie, jest moc, kurczę, wiecie. <laughs> A Jezus mówi, zobaczcie, że po prostu jest moc w służbie. Zobaczcie, że Syn Człowieczy przyszedł na ziemię nie aby mu służono, ale żeby służyć. To jest niesamowite. Zobaczcie, że Bóg Wszechmogący <laughs> przychodzi do nas ludzi, których stworzył, jeszcze im służy, jeszcze im nogi umywa.
Piotr mówi, Panie, nie będziesz mi umywał nóg, no coś, ty zwariowałeś? Nie no, zwariowałeś, nie powiedział, ale takim slangiem dzisiejszym, takim można... No ja tak sobie tak gdybam, nie? Mówi, jak ty możesz mnie nogi umyć? Boże! On widział w nim Mesjasza Boga i myśli sobie, Boże jedyny. Jak się Jezus go zapytał, nie? Za kogo mnie ludzie uważają? A tam jedni za Chrzciciela, Jana, jakiegoś tam za Eliasza. A ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Do kogóż pójdziemy, Panie, mówi święty Piotr. Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli. O, to jest moc. I zobaczcie, że Piotr też służył braciom. Zaparł się Chrystusa, ale zobaczcie, Jezus go wybrał. Kochana siostrzyczko, kochany braciszku, mało to razy zapieramy się Chrystusa, mało to razy go znieważamy, mało to razy grzeszymy, zadając mu rany, ból, odnawiając, zrywając mu te strupy, które powinniśmy. Jeżeli nie grzeszymy, kochani, jeżeli nie grzeszymy w ogóle, to te strupy się zabliźniają u Jezusa. Jestem przekonany o tym. On się cieszy z tego tytułu. On jest radosny, on odzyskuje radość. Ale jeśli grzeszymy, to rozrywamy mu te strupy, te rany, krew płynie znowu na nowo. Kochani, on cierpi. Jak grzeszymy, jak znieważamy, jak siebie oczerniamy, jak siebie jedziemy ze sobą nawzajem. Kochani, diabeł tylko się cieszy. Nie dajmy w sercu naszym miejsca dla szatana, dla złych duchów. Kochani, nie wiecie, o co prosicie. O, ale to jest niesamowite. Ty. Oni nie wiedzieli, o co proszą. A ty o co prosisz w modlitwie? No właśnie. Boże, stwórz we mnie serce czyste. O, niesamowite to jest, kochani. Także cóż to, no takie to rzecz, taka moja rozkmineczka jakaś, nie? Ale no cóż jeszcze można powiedzieć, no cóż można powiedzieć, no można powiedzieć tylko jedno, że Jezus jest Panem. Jezus jest Panem i Jezus jest Panem, no. Panem jest Jezus, no. Kochani, no, szkoda tutaj naprawdę jest o co walczyć, kochani, to nie są żarty. To nie są żarty, naprawdę. Jest o co walczyć, kochani, bo to jest życie wieczne, naprawdę. No niektórzy ludzie dopiero po śmierci będą się śmieli. Będą, przepraszam, teraz się śmieją z tego, co może mówię, albo z tego, co mówią inni ludzie, kapłani, świeccy, zakonnicy, którzy gdzieś na ambonach mówią: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Gdzie Jezus Chrystus wkłada w usta ich, swoich sług, te słowa. Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Amen. I kochani, to ludzie się śmieją, a bo my mamy patent na własne życie. No taki to patent mają, że w niedzielę dzisiaj albo jutro te lepiej w środku narkotyki odchodzą i kacuwa ostra, nie? Już do sklepu biegają, nie? Po setę, bo trzęsie, galareta w środku, lęki jakieś paraliżujące, 3 dni pije, no i co? I fajne życie bez Chrystusa? No właśnie. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Święty Augustyn nam mówi. Kochani, polecam wam z całego serca Wyznania. Wyznania książkę. Jest też na YouTubie, można sobie posłuchać. Także petarda jest, kochani, petarda jest, no. Warto jest walczyć o życie wieczne, kochani, no.
To jest nieprawdopodobne, dlatego właśnie ja będę do końca życia powtarzał, że sakramenty, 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 jeszcze raz sakramenty kościelne. Jezus nam dał życie w sakramentach. Tam zstępuje na nas miłosierdzie Boże, obmywa nas ze ścierwa, z brudu każdego. To zawsze mam taki obraz, kochani, jak pamiętam pierwszy raz poszedłem do spowiedzi w więzieniu. Miałem tak się czułem paskudnie, no myślałem, że już sobie życie odbiorę, nie? Już taka ciemność, nie dałem rady z tym wytrzymać, ale postanowiłem do spowiedzi pójść, nie? I kochani, ja się czułem tak, jakbym jakiś cało jakoś w szambie, do szamba jakiegoś skoczył, do jakichś takich ścieków śmierdzących, nie? Taki wylał na siebie, cuchnąłbym, nie? Ale jakbym stanął tak pod takim wodospadem Niagara, wiecie co chodzi, taki z impetem ta woda krystaliczna tak płynie. I bym tak stanął, ręce rozłożył i ta woda by mnie obmyła cała. A tak właśnie czułem się jak w sakramencie pokuty i pojednania, że te miłosierdzie, ta łaska Jezusa, łaska naszego Pana obmywa mnie z moich grzechów, jeżeli szczerze żałowałem za te grzechy i z całego serca mam chęć poprawy, chęć zmienienia swojego życia, no to Jezus przychodzi później w Komunii Świętej, to dopiero jest ukojenie. A gdzie my szukamy ukojenia? W pornografii? W masturbacji? W szybkim seksie gdzieś w klubach? Bo mamy depresję, to jeżeli mamy depresję, jest nam ciężko, to i słaba wola. I wtedy poddajemy się byle czemu, aby tylko się na chwilę zadowolić. I co? I jeszcze gorzej. A szatan stoi z boku i ha, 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 nie? Jesteście moi. No właśnie, nie dawajcie miejsca dla diabła. Zbawiajcie swoje dusze. Wracajcie do kościoła. Wracajcie do kościoła natychmiast, kochani, dzisiaj jest niedziela. Warto jest skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Matko jedyna, to ludzie, zbawiajcie swoje dusze. Będziemy żyli wiecznie, rozumiecie to? Wiecznie będziemy się radować. Będziemy tańczyć, śpiewać, chwalić Boga. Non stop. <laughs> Nie będzie końca. Będziemy widzieli Go twarzą w twarz, jeżeli będziemy miłosierni. Dlatego nie dostrzegajmy źdźbełka wokół swego brata, siostry. Tylko, kochani, te belki z naszych oczu powyciągajmy najpierw. To jest piękne, no. Wspólnie się spotykajmy na modlitwę. To jest niesamowite, żeby jakoś gdzieś... Bo modlitwa, ja wierzę, że modlitwa wiele łączy, wiele daje pokoju. Ja tu doświadczam tu modlitwę zawsze. Z ludzi proszę modlitwę razem. Samemu, kochani, no wiadomo, doświadcza się jakiejś takiej mocy tej modlitwy, że wstępuje łaska, miłosierdzie. Maryja działa, prawda? Jezus. Ale jeżeli się razem wspólnie ktoś modli, ja to odczuwam no tak, takie łaski po prostu, że szok, no. Ja strasznie wierzę w Jezusa i że On jest Bogiem. <laughs> I w Maryję wierzę, w Jego mamę, że jest naszą pośredniczką łask. I to jest piękne, kochani. I dlaczego wierzę? Bo błagam codziennie Boga, żeby obdarzył mnie darem, łaską wiary. Takiej, jaką mieli święci apostołowie. Wiary świętej, tak jak mieli święty Jan Paweł II, tak jak miał święty ojciec Pio, tak jak miał święty Maksymilian Kolbe. Taką wiarę, Panie, chcę mieć. Chcę wierzyć w Ciebie, że jesteś Bogiem moim.
Że jesteś moim Ojcem, świętym Ojcem, wszechmogącym, kochani. Ściskam was bardzo mocno, bardzo was kocham i bardzo pragnę waszego zbawienia, żebyście się radowali, bo wieki, wieki, wieków nie będzie końca. Dlatego mówię to bez przerwy, będę powtarzał, może się czasami powtarzam, ale przepraszam. Ja mówię to wszystko z serca, powtarzam się, nie jestem żadnym uczonym, prosty, zwykły chłop. Co mam w sercu, to to wykładam na talerzu. Otwieram swoje serce, mówię, co czuję, jak to przeżywam, swoją wiarę, miłość do Jezusa, mego Pana, do Maryi, mojej świętej, kochanej Królowej nieba i ziemi, mojej mamy. Dlatego, kochani, trzymajcie się ciepło, bądźcie dzielni. Hello. Bądźcie dzielni, nie dawajcie miejsca szatanowi. Także dzisiaj niedziela, pamiętajcie, żeby pójść do kościoła, przeprosić Pana Jezusa, jeśli mamy za co, w konfesjonale i przyjąć Go w Komunii Świętej i jutro zacząć nowy dzień z petardą, z petardą w łasce Bożej, obmyć się z grzechów. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, 20 minut gadam, matko jedyna, dobra, na razie, pa, pa. Pokój, dobro, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.